Cześć, z tej strony Łukasz z zespołu Fortask. Dziś chciałbym opowiedzieć o dysku, o możliwościach, jakie daje. W tej chwili widzimy dysk. Jest tutaj stworzony folder działu handlowego, jest folder prywatny oraz jest jakiś pojedynczy przesłany plik. Po wybraniu danego folderu po prawej stronie pojawiają się szczegóły, czyli widzimy nazwę, widzimy, kto jest właścicielem, gdzie dokładnie znajduje się dany folder, kiedy został utworzony e, oraz datę ostatniej aktualizacji. Możemy dodać nowy folder. W tym celu klikamy strzałkę w dół, klikamy dodaj folder. Na oknie, które się pojawia, musimy wprowadzić nazwę danego folderu. Nazwijmy nasz folder folderem testowym. Wskazujemy jego lokalizację. Tu możemy wybrać, w którym dokładnie miejscu będzie znajdował się ten folder. W zakładce Dostęp możemy określić, którzy użytkownicy będą mieli do niego dostęp oraz wybrać, że będzie to na przykład folder prywatny. Dzięki czemu dostęp do tego folderu będą miały tylko i wyłącznie wskazane osoby. Zaznaczę tę opcję, wybiorę dwójkę użytkowników. Mając wybrane osoby, możemy określić właśnie te uprawnienia, czyli brak dostępu, odczyt, zapis oraz zarządzanie. Uprawnienia są ułożone według możliwości, czyli brak dostępu oznacza, że mamy możliwość wykluczenia dostępu dla jakiejś konkretnej osoby z grupy, która ma uprawnienia. Odczyt zezwala tylko i wyłącznie na widok folderu oraz wszystkich publicznych plików w nim zawartych. Zapis daje możliwość zapisywania nowych plików i nowych folderów w ramach tej konkretnej lokalizacji. Zarządzanie pozwala otworzyć opcję edycji, którą widzimy w tej chwili, więc będzie można w pełni zarządzać danym folderem. W takiej konfiguracji jedna z tych osób będzie miała możliwość zapisu plików w folderze, druga osoba będzie mogła zarządzać tym folderem. W momencie, kiedy stworzyliśmy folder, stajemy się automatycznie jego właścicielem. Widzimy to po prawej stronie w szczegółach. Dopiero w tym momencie, jeżeli potrzebujemy, możemy wyedytować folder i zmienić właściciela tego folderu na inną osobę. W przypadku plików mamy możliwość ich udostępniania. Najeżdżając na plik, wybierając menu, pojawia się opcja udostępnij. Mamy tutaj rejestr udostępnień. Widzimy, kiedy zostało stworzone udostępnienie, czy jest ono aktywne oraz datę jego końca. Tutaj mamy to udostępnienie bezterminowe. Aby dodać następne, na przykład ograniczone do jednego kliknięcia, klikamy ważność linku, wybieramy jednorazowy link, klikamy udostępnij. Pojawia nam się ta informacja tutaj na dole. Jeżeli jest to udostępnienie bezterminowe bądź jakiekolwiek inne, Możemy je zawsze usunąć, klikając menu i usuń. Jeżeli potrzebujemy, możemy z tego poziomu również od razu skopiować dany link. Mam tutaj przygotowany folder na dysku dla działu handlowego, którego właścicielem jest pan Adam, czyli dyrektor działu. Otwierając ten folder, widzę trzy następne foldery: kierowników, sklep pierwszy, sklep drugi. Tutaj jako właściciele widnieją kierownicy sklepów. Wewnątrz sklepu mamy przeznaczoną przestrzeń dla każdego z handlowców. Widzimy folder dla pani Anny, dla pani Ewy oraz dla pana Jana. Zagłębiając się w szczegóły, w zakładce Dostęp widzimy, że pan Jan ma możliwość zarządzania tym folderem, pan Adrian ma możliwość zapisu. Folder jest prywatny. Konkretne osoby ze sklepu będą widziały tylko i wyłącznie swój folder, a nie pozostałe. No i oczywiście zawartość tutaj folderu sklep jeden. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Pan Adrian na dysku widzi tutaj folder testowy, do którego został dodany, widzi dział handlowy, widzi tutaj folder dla kierowników oraz widzi folder sklepu pierwszego, którego jest właścicielem. Nie widzi sklepu drugiego, którego właścicielem jest pani Małgorzata. Otwierając sklep pierwszy, widzi foldery każdego ze swoich ludzi, zgodnie z nadanymi uprawnieniami. Zobaczmy teraz, jak będzie to wyglądało w przypadku na przykład pana Jana. Pan Jan nie widzi folderu testowego, bo nie jest do niego przypisany. W dziale handlowym widzi sklep pierwszy oraz widzi swój folder, do którego został przypisany. Tutaj ma możliwość jak najbardziej wysyłki pliku, udostępnienia bądź stworzenia nowego folderu. W ten sposób pan Jan może zarządzać tym folderem, ma również oczywiście dostępną opcję edycji. Jeśli chce, może przypisać dodatkowe osoby i nadać im odpowiednie uprawnienia. To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.